Program Oburzeni. W studiu jest pan Piotr VaGla Waglowski. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Gdybym się pomylił, to proszę mnie poprawić. Prawnik, autor serwisu vagla.pl, człowiek, który o sprawie ACTA trąbił od dawna, długo, długo wcześniej niż nim tak naprawdę to wszystko wybuchło.
Mhm. Ja myślę, że w kontekście, w którym się spotykamy, bo przecież ta nagła śmierć, to znaczy ta nagła informacja o śmierci, może w ten sposób do nas trafiła, ona jest pewnego rodzaju paradoksem, a Wisława Szymborska lubiła paradoksy.
Tak.
W związku z czym akurat ona, noblistka, poetka, a więc osoba, która jest no, z tego narodu polskiego uznanym światowym twórcą, w kontekście ACTA, a więc pewnej umowy międzynarodowej, która ma za zadanie chronić skutecznie własność intelektualną, no to wszystko, cały ten kontekst, no, wydaje się być takim paradoksem, który, jak sądzę, mógłby się pani Wisławie Szymborskiej spodobać.
Ja tak dorzucając do tych paradoksów, to dorzucę jeszcze coś takiego, że akurat miałem mieć audycję o kozach.
A kozy są fajne.
Ale my jesteśmy tutaj po to, miał pan przyjść i opowiadać, zresztą pan jest po to. Ja tak pana myślałem, że pan będzie oburzony, że pan będzie oburzony na ACTA, a pan mi powiedział przed programem, że pan przyszedł w zasadzie powiedzieć zupełnie coś innego.
Ja nie jestem oburzony, znaczy w tym sensie, że wczoraj tym moim znajomym, którzy czytają to, co mi się zdarza pisać, klarowałem, że przez 50 minut razem z panem, a właściwie panu i słuchaczy będę próbował klarować, że nie jestem wcale oburzony, jestem wyluzowany, jestem spokojny.
Ale na ulicach jest oburzenie, prawda? To powiedzmy, no bo to jest...
No tak.
A czy może pan mi, zanim pan powie, dlaczego pan jest spokojny, to jakoś wytłumaczyć, bo tego nie mogę pojąć. Jak widziałem takie zdjęcie, na którym pokazano 10 tysięcy osób, które wyszły specjalnie, żeby protestować, to ja sobie pomyślałem tak, kurczę, ja tak rzadko widuję tyle osób w Polsce protestujących przeciwko czemuś. Był ruch oburzonych w Hiszpanii, w Polsce też była taka manifestacja, nie było tam wielu osób. W ogóle ciężko jest zgromadzić poza jakimiś takimi wielkimi związkowymi historiami wiele osób w jakimś miejscu w takiej sprawie i to jeszcze, że ludzie sami z siebie się skrzykują. Jak pan myśli, czemu?
Myślę, że ten problem ACTA, czyli tej umowy, o której mówiliśmy, to jest tylko kropla. Ta kropla po prostu wpadła do naczynia, które było już w pewien sposób wypełnione. Teraz psychologowie społeczni czy socjologowie zastanawiają się nad tym, czy to przez przypadek nie jest tak, że ktoś próbował tym ludziom, których rząd nazywa internautami, zabrać jakieś dobro, które jest dla nich jak woda czy jak powietrze. Ja mam na ten temat troszeczkę inną teorię.
Moim zdaniem oś sporu rząd, internauci jest źle w ogóle ustanowione, ponieważ tak naprawdę to nie są internauci, tylko to są obywatele, którzy tak jakoś wyszło przy okazji, że korzystają z internetu.
No właśnie taka jakby zupełnie rząd nie korzystał, prawda?
Znaczy chodzi o to, że nie można, tak uważam, nie można tego sporu formatować w taki sposób, że oto internauci są przeciwko rządowi, czy rząd próbuje rozmawiać z internautami, bo to nie o internautów chodzi, tylko o obywateli, którzy, i to jest moja teza, są oburzeni.
Ale oburzeni na co właśnie?
No więc wedle mojej optyki i tego, co obserwuję, oni być może są oburzeni na to, że ponad ich głowami, tą tezę jakby próbuję sprawdzać w rozmowach z wieloma osobami, tak, ja ten spór widzę, ten problem widzę, że ponad głowami obywateli władza, czy to taka wybierana w wyborach, czy to taka, która sprawuje władzę wykonawczą, czy też może taka czwarta władza, jaką są media, ponad głowami obywateli ustalono jakiś porządek rzeczy, na co nie mieli obywatele żadnego wpływu. Część obywateli domagała się dostępu do informacji na temat tego procesu, ale nie uzyskała takiego dostępu. W związku z tym, kiedy informacja na temat tego, że decyzje zostały już podjęte, mimo tego, że wcześniej ktoś próbował się do takiej informacji dostać, no mogła wywołać to oburzenie właśnie, które pojawiło się na ulicy potem.
Ale to wydaje się, że to nie jest jakaś zupełnie niezwykła sytuacja. W sensie tak dość często się dzieje, że ponad głowami obywateli coś się ustala, prawda?
No właśnie, może za często i może właśnie to była ta kropla, o której mówiłem wcześniej, która do tego naczynia wpadła i wylała się na ulicę.
A może jest tak, że użytkownicy internetu, bo to tego słowa tam ja słyszałem, jak premier używał, użytkownicy internetu.
Obywatele ja bym wolał jednak.
Tak, ale jakby jestem na takim, jakby mówię tym językiem władzy, że tak powiem, że użytkownicy internetu może są tacy obywatele właśnie, którzy jakoś taki, raz, że są wrażliwi, czują, mają takie poczucie wpływu na coś i postanowili właśnie coś wygenerować, coś takiego jak taki protest, nie?
No więc ja uważam, że tego typu optyka też jest wadliwa, ponieważ im więcej ludzi korzysta z internetu w społeczeństwie takim jak społeczeństwo polskie, ale też w każdym innym, to w tej masie będą osoby, które mają różny stan psychiczny, mają różny stan majętności, różny stan inteligencji. No generalnie wszyscy jesteśmy różni, tak? Każdy z nas jest trochę inny i ci wszyscy inni, każdy w swojej indywidualności człowiek, no teraz niektórzy próbują pod nazwą internauci nadać im jakąś tożsamość, ale to po prostu są obywatele, tak?
Mhm.
Jedni są studentami, inni są menadżerami, jedni są lekarzami, którzy korzystają z internetu, inni są kierowcami, którzy stoją w korkach i mają kłopoty z benzyną, ale też korzystają z internetu, tak? Mają w kieszeni komórki wyposażone w narzędzia do komunikacji społecznej. To są obywatele, którzy Jak sądzę, po prostu zaprotestowali, a ACTA jest tutaj, jak sądzę, tylko hasłem tego wszystkiego. Problem widzę gdzie indziej zupełnie. Moim zdaniem to, co się ostatnio zdarzyło, oświadczenia na przykład eurodeputowanego, który był bardzo intensywnie komentowany później w mediach, ale również polskich polityków, albo oświadczenie ambasadorów tutaj naszych sąsiednich krajów, którzy albo deklarowali, że oni tak naprawdę nie wiedzą, nad czym pracują w Parlamencie Europejskim czy w polskim Sejmie. Kiedy im się pokazuje, że oni głosowali za, a oni są dzisiaj przeciw, to oni deklarują, że oni nie rozumieją, nie wiedzą, nie wiedzieli, nie czytali, że kto inny czyta. Tak, no to ludzie się zaczynają zastanawiać, po co oni właściwie tam siedzą, dlaczego jest ich tak wielu. Ja rozmawiałem wczoraj przez internet, wymieniałem się komunikatami z jednym z posłów i zapytałem go, dlaczego nie mógłby projektu ustawy, którą zresztą chciałby poprzeć, bo to nie była moja inicjatywa, żeby on jakiś projekt ustawy pisał, tylko ktoś rzucił jakiś projekt ustawy i mówi, to napiszcie, a ja poprę w Sejmie, tak? To ja zapytałem, a dlaczego właściwie pan nie napisze, przecież panu za to płacą. On powiedział, że tacy zwykli szeregowi posłowie, to oni mają nic właściwie do powiedzenia i oni nie są od tego, żeby pisać ustawy, bo to w ogóle kto inny, tak? Oni mogą tylko sprawować kontrolną funkcję w państwie. No i mnie się wydawało do tej pory, że taką kontrolną funkcję w państwie, poza tymi organami takimi państwowymi, które rzeczywiście są do tego umocowane, żeby kontrolną funkcję w państwie sprawować, czyli wymiar sprawiedliwości, czy Najwyższa Izba Kontroli, czy jeszcze inne, no to mają media. Ale obserwowałem to, co się działo w ostatnich dniach i doszedłem do wniosku, że media również, tak samo jak i politycy, mają kłopot. Oni są też pośrednikiem. Dzisiaj obywatele wyposażeni w narzędzia komunikacji wydają się jakby chcieć pozbyć pośrednika. Oni wymieniają się informacjami poza mediami, komentują media, tak? To znaczy obywatele, naród, tak? Bo posługując się językiem Konstytucji, artykułu 4 Konstytucji, naród, który jest suwerenem władzy zwierzchniej Rzeczpospolitej, on kontroluje teraz zarówno polityków, jak i media.
Rozmawia.
Nie, nie rozmawia, znaczy może i też część tego narodu rozmawia, bo rozmawiać, wydaje mi się, zawsze warto.
Ale kontroluje w sensie jak to, w jakim sensie kontroluje właśnie?
No i jeżeli mówi nie garb się, tak? Mówi tak, o, chyba nie podaliście, na przykład do mediów, może być taki kierowany jakiś komunikat, nie podaliście źródła, tak? Albo chyba mijacie się z prawdą, żeby nie powiedzieć kłamiecie, tak? Albo tego typu. Tak samo zresztą z politykami, tak?
I są blisko, bo mogą się wyświetlić w każdej chwili na moim komputerze, prawda?
To, że mogą się wyświetlić na pana komputerze, to jest jeszcze Nic. Oni mogą się wyświetlić w takim miejscu, gdzie pan nie patrzy i tam zbudować gigantyczną dyskusję, z której będzie wynikało, że jest pan niekompetentny po prostu jako prowadzący, tak? I no.
I to mi się podoba, wie pan, bardzo akurat. Był taki moment, oglądałem premiera Tuska, jak opowiadał, jakaś taka konferencja prasowa czy coś takiego, i miałem takie wrażenie, że jest w takiej sytuacji, że coś jest bardzo blisko niego. Że nie można na to coś wysłać po policji, to odepchnąć, tylko to coś jest blisko, gada i trzeba się z tym liczyć, do tego ustosunkować. To mi się bardzo podobało. Ale jedną rzecz muszę pana zapytać, zanim pan powie, dlaczego pan jest spokojny.
Mhm.
Bo mam taką myśl, bo tam dużo słyszałem o wolności, prawda, że tu chodzi o wolność, że wolność jest naruszona. To, co pan powiedział, ja to przyjmuję, w sensie, że przelała się czara, jeżeli chodzi o coś takiego, że wyszło na jaw to coś, co zresztą wszyscy jakby wiedzieli od dawna, że
To znaczy wyszło na jaw, że demokracja przedstawicielska się skompromitowała, tak? To trzeba powiedzieć chyba tak, o, po prostu.
No i jest mocny dowód, prawda?
Tak.
Natomiast ja, jeżeli chodzi o internet, bo też była mowa taka, że tam chodzi o to, żeby nadal wszystko było za darmo, to też się pojawiały takie słowa, przynajmniej w tych miejscach, gdzie ja je czytałem. I takie miałem takie poczucie, taką myśl, że przecież w internecie w zasadzie za wszystkim stoją jakieś pieniądze, że to nie jest tak, że tam jest takie miejsce, że tylko można wchodzić i sobie brać, bo no tam ludzie dają, a tylko czekają na innych, którzy będą sobie brali, że jest jakaś taka wymiana bezinteresowna. Wydaje się, że każdy, czy też wielu myśli o tym, żeby zarobić, a jak nie myśli, to ktoś inny zarabia na nich, że coś takiego tam jest, że te pieniądze tam są bardzo.
Wielu, wielu dziennikarzy na mnie się pogniewało wtedy, kiedy powiedziałem, że będę udzielał wywiadu, jeżeli oni mi zapłacą 1500 zł plus VAT. Bo stwierdzili, że to jest w ogóle chyba skandal, że przecież oni zapraszają, że ja powinienem chcieć być w mediach. A ja się w pewnym momencie chciałem bardzo intensywnie odciąć w ogóle od mainstreamu tego mediowego, z tego względu, że telefony dzwoniące nie dawały mi się skoncentrować w ogóle, a tutaj dynamika zdarzeń była tak gigantyczna, że sytuacja wymagała koncentracji, żeby ogarnąć, co się dzieje. W związku z tym okazało się, że jeżeli gadająca głowa w telewizji albo głos radiowy, taki jak mój, nie wiem, czy ja mam taki, ale jeżeli on mówi, że no dobra, no mówicie teraz wszyscy, że chcecie, żeby z własności intelektualnej można było korzystać tylko za wynagrodzeniem, no to proszę bardzo, 1500 zł plus VAT i możemy korzystać z mojej własności intelektualnej. Okazało się, że dziennikarze nie byli już tacy chętni, tak? A więc jeżeli z powagą podchodzimy do tego tematu, no to nie możemy też wpaść w taki element hipokryzji, tak? Który na przykład też zakłada, znaczy to cała sytuacja, trzeba uwzględnić w tej sytuacji również takie jak te, że przecież czytał pan na antenie wiersze Wisławy Szymborskiej przed chwilą, nie pytając dzisiaj już spadkobierców, tak, o zgodę.
To znaczy, że co? Że może mi się, że będę musiał być pociągnięty do jakiejś odpowiedzialności, tak? Za to.
Nie jestem prokuratorem, tak?
Mhm. A, rozumiem, ale jeszcze takie mam pytanie.
Społecznym, nie jestem prokuratorem społecznym. No.
Ale taki donos został zły.
Nie, nie, nie.
Ale w każdym...
Mówię tylko o pewnym problemie, tak? Znaczy ten problem ACTA, on jest, ja bym, jeżeli miałbym komentować samą ACTA, to bym powiedział tak, ta umowa międzynarodowa nie powinna wejść w życie nie dlatego, że zawiera w sobie nieprecyzyjne przepisy, które reprezentują tak naprawdę interes tylko jednej strony, bo to owszem też, tylko dla jednej, czyli tych, którzy są zainteresowani silnym ściganiem, łatwiejszym ściganiem tych, którzy naruszają prawo własności intelektualnej.
Rozumiem. Jednej, czyli której?
Natomiast ta umowa międzynarodowa nie powinna wejść w życie, ponieważ jest całkowicie zdyskredytowany sposób, w jaki nad nią pracowano. To jest powód, dla którego uważam, że niedopuszczalny, znaczy niedopuszczalny w moim stanie wartości, tak, znaczy w moim świecie wartości sposób procedowania, sposób działania, sposób podejmowania decyzji w związku z tą umową międzynarodową dyskredytuje całkowicie, dyskwalifikuje tą umowę z takiego świata stanu prawnego, który mógłby się pojawić, tak?
Ale mam jeszcze do pana takie pytanie, bo ja cały czas mam w głowie, że pan opowie, dlaczego pan jest spokojny, tylko za chwilę sobie zrobimy też chwilę przerwy, ale bo ja mam taką myśl, że jakby nie wiem, czy ona jest adekwatna, proszę mi wybaczyć albo poprawić, że mam takie wrażenie, że powstaje taki problem uregulowania czegoś takiego, czym my się dzielimy właśnie, a co mamy w swoich umysłach. Czyli że ja na przykład coś do pana mówię, pan teraz też do mnie mówi, prawda? Ja to później wychodzę stąd, powtarzam jakiemuś Kowalskiemu, Kowalski przekazuje Nowakowi i ta wiedza, którą pan ma, którą pan mi teraz daje, tak się roznosi, prawda? I tutaj jakby nikt przecież wcześniej tak w życiu tutaj nie chciał tych pieniędzy, prawda? No, nie chodzi o to, że ktoś na przykład to robi za pieniądze, bo można oczywiście wykład dać albo jakoś sobie zastrzec to, prawda?
No, moja spółdzielnia jakoś nie jest zainteresowana społecznym dawaniem dachu nad głową jej członkom, a też sklepikarz na rogu jakby też nie uznaje tej koncepcji.
Tak, ale z rzeczami, które mamy w umysłach, tak się nie dzieje, prawda? No opowiadamy sobie różne rzeczy, przekazujemy, dzielimy się nimi.
Mhm.
Natomiast w internecie jakby wydaje się, że to inaczej wygląda, mimo że też to jest podobne trochę do takiej struktury jakby dzielenia się takimi rzeczami, które mamy w umyśle. No dzielimy się obrazami, spostrzeżeniami, jakimiś utworami, prawda? Czymś takim.
Człowiek jest tak skonstruowany, że ma zmysły, tak? I wszystkie systemy prawne, które jakoś hołdują tym demokratycznym wartościom, czy wartościom związanym z prawami człowieka, uznają taką wolność jak wolność pozyskiwania i rozpowszechniania informacji. I to jest wolność, która znajduje się również w polskiej konstytucji.
No tak, tylko że jeszcze raz wrócę do tej myśli, że jednak w internecie ludzie na tym zarabiają po prostu zwyczajnie.
Niektórzy.
Zarabianie nie jest niczym złym, prawda?
No tak, ale to jest właśnie jakby branie czegoś, co się ode mnie dostało w prezencie na przykład i to tak jakbym wziął tą pana wiedzę, którą pan mi teraz daje, nagrał ją sobie, a jutro zorganizował wykład, ja wiem, w jakimś miejscu i to wszystko odtworzył i <laughs> wziąłbym za to kasę.
No tak, no i teraz tu bym powiedział, akurat w tym konkretnym przypadku bym powiedział śmierć frajerom, ponieważ ja nagrywam to w tej chwili też na wideo i jutro prawdopodobnie to wideo będzie w sieci, nie będzie z mojej strony zahasłowane w żaden sposób, więc każdy, kto będzie chciał panu zapłacić, to tak naprawdę nie za tą wiedzę, którą by pan nagrał ze mnie, by panu płacił, tylko za to, żeby podziwiać pana osobowość, która wpadła na taki pomysł, żeby brać pieniądze za moje nagranie, tak?
No. Czyli śmierć frajerom znaczy takim, którzy się jakby nie zabezpieczyli, tak? Nie przemyśleli tego, nie wiem, no nie to w tym sensie, czy co? Śmierć frajerom.
Wie pan, no, generalnie jeżeli społeczeństwo, znaczy jeżeli istnieje społeczeństwo informacyjne, jeżeli to społeczeństwo informacyjne wyobrazimy sobie jako plażę z piaskiem, tak? I jeżeli wyobrazimy sobie na tej plaży faceta, który trzyma w garści złoty, złoty piasek, tak? Jest plaża krzemowa, ale on ma złoty piasek i ktoś do niego podchodzi i mówi, chciałbym kupić. No to on może mu sprzedać, ten ze złotym piaskiem może mu ten piasek sprzedać. Ale wyobraźmy sobie, że społeczeństwo informacyjne to jest plaża, tylko nie z krzemowym piaskiem, tylko ze złotym piaskiem. I teraz może pan podejść do człowieka, który stoi na tej plaży ze złotym piaskiem w garści i kupić od niego ten piasek. A przecież równie dobrze może pan się schylić i zaczerpnąć garść piasku, na którym pan stoi.
Mhm. Tylko muszę jakby zobaczyć, że on tam stoi, prawda?
No to jest kwestia pana percepcji, tak?
Umiejętności też się poruszają.
No, mówiłem o tym, że ACTA, w mojej percepcji ACTA to jest tylko kropla, która wpadła do jakiegoś naczynia i wylała zawartość tego naczynia na zewnątrz. Natomiast jestem spokojny z tego powodu, że jednak ta zawartość wylała się na zewnątrz. W tym sensie jestem w ogóle przeciwnikiem wszelkim aktom wandalizmu na przykład, tak, niszczenia. Zwłaszcza jeżeli chodzi o internet, bo razem z wieloma znajomymi, przyjaciółmi, którzy byli zaangażowani w rozwój tego internetu w Polsce od wielu lat, to raczej traktuję takie serwery czy te łącza, no, traktuję jak taką działkę, którą się pieli, się pielęgnuje. Tak, i ktoś nagle przychodzi i tymi butami próbuje może czasem coś tam zniszczyć, nawet krzycząc o wolność, tak? Chociaż nie, jeżeli ktoś jest anonimowy, to nie wiadomo tak naprawdę, jakie ma motywy, tak? Bo może krzyczy o wolność, ale tak naprawdę gdzieś wykrada dane, które będzie chciał, załóżmy, spieniężyć. Ale mniejsza z tym. Jestem spokojny dlatego.
No właśnie, bo tutaj tylko tak przypomniałem sobie, bo dzisiaj była taka informacja, że ta maska, która jest tym jakby Symbolem Anonymousa jest filmu i że zarabiają na tym, sprzedając to, prawda?
Tak. Tak, to jest dosyć zabawne, tak, że przedsiębiorstwo, które ma prawa autorskie, któremu przysługują prawa autorskie i producenckie do filmu, tak naprawdę dystrybuuje również maski albo korzysta finansowo z dystrybucji masek, które są symbolem buntu <laughs> przeciwko, między innymi przeciwko <laughs> takim.
I tam były jakieś cyfry. A może nie ma zbieżności, znaczy może to nie jest przypadkowe, no bo można, jak pan powiedział o tej podejrzliwości, że ktoś może wchodzi, ale tak naprawdę może zarabia, czy coś takiego, no tutaj to tak się narzuciło od razu, bo anonimowi, prawda?
Tak, ale to jest zabawne, uważam, ten akurat aspekt. A jestem spokojny dlatego, że być może część ludzi zaczyna dostrzegać w ogóle związki przyczynowo-skutkowe. I to jest może krzepiące. Ja mam taki wczoraj dostałem link do takiej pieśni ludowej, która wydaje mi się, że mogła być w ogóle hymnem tej rewolucji. Jeżeli pan pozwoli, to ja bym zacytował, aczkolwiek nie chciałbym śpiewać.
Proszę bardzo. Proszę bardzo.
Wojek musi woda wypić, woda musi ogień gasić, ogień musi kija palić, a kij musi piesa walić, a pies musi kozę kusać, koza musi gruszki trzusać i dopiero wtedy gruszki pospadają. Tak? Znaczy każdy zna swoją rolę, tak? Każdy odgrywa, każdy robi swoje. I w tym sensie myślę sobie, że nie ma żadnego większego znaczenia, kto będzie przy władzy, tak? Kto będzie wybrany, żeby rządzić, o ile <clears throat> obywatele, czyli ten naród, o którym żeśmy rozmawiali przed przerwą, będzie miał kilka narzędzi do tego, żeby mu to łatwo ten nadzór nad tym zarządzającym menadżerem, tak, móc sprawować. Takimi narzędziami jest między innymi dostęp do informacji publicznej. Takimi narzędziami mogą być jeszcze inne elementy, które należałoby wprowadzić do systemu prawnego w Polsce, których nie ma.
Na przykład.
Na przykład, i ten postulat próbuję formułować teraz publicznie, na przykład należałoby zmienić regulamin Sejmu w taki sposób, by obywatele, na przykład w liczbie 100, mogli zgłosić do marszałka Sejmu wniosek o zorganizowanie publicznego wysłuchania w tymże Sejmie. I żeby po takim wniosku marszałek Sejmu był zobligowany, innymi słowy, żeby musiał zlecić komisji sejmowej przeprowadzenie takiego publicznego wysłuchania.